Piękny Sprinter. Ten akurat po delikatnej kolizji, tutaj widać ślad po przerysowaniu na kloszu. No ale standard w tym aucie, czyli popękane klosze. Postaramy się tutaj coś zaradzić. A więc wymiana kloszy, a przy okazji, jak już będą lampy rozklejone, no to zobaczcie, co się będzie działo. A obiecuję, że po grubasie będzie. Wejdę, uruchomię, zobaczymy, jak to wszystko funkcjonuje i działa. Dobrze? Dobrze.
Bardzo ładnie.